Siemka, siemka. Kolejna fantastyczna noc za nami, a w niej m.in. dwóch trochę zapomnianych kandydatów do tytułu MVP przypomina o sobie z wielkim hukiem, zapisując się w historii. Joelowi Embiidowi chyba się odechciało trochę grać w koszykówkę. Déjà vu, czyli powtórka meczu sprzed tygodnia i Spencer Dinwiddie zwycięzcą. Opowiedzmy sobie o tym wszystkim w dzisiejszych sprintach, czyli w 24 sekundy o wszystkim, co najciekawsze, a o meczu nocy, na który wybraliście pojedynek Philadelphia 76ers Toronto Raptors w 48 sekund. Zaczynamy. Spencer Dinwiddie pod nieobecność Kyriego Irvinga udowadnia, że też potrafi świetnie grać w koszykówkę, a do tego prowadzić swoją drużynę do zwycięstwa. Został zawodnikiem tygodnia Konferencji Wschodniej i dzisiaj znów, choć skuteczność nie dopisywała, to zdobył 23 oczka, 9 asyst i trafił rzut na zwycięstwo dla Brooklyn Nets, zapewniając im piątą wygraną w 6 meczach bez Kyriego Irvinga. Warto wspomnieć o Jarrecie Allenie, który zanotował 22 oczka, 21 zbiórek, 2 przechwyty i 2 bloki. Tydzień temu w Sacramento oglądaliśmy bardzo wyrównany mecz, w którym Celtowie nie mogli znaleźć recepty na Buddy'ego Hielda i ostatecznie przegrali jednym punktem. Teraz mieliśmy rewanż w Bostonie. Znowu Buddy Hield nie do zatrzymania dla Celtów, zdobył 41 oczek, trafiając 11 z 21 oddanych rzutów za 3 punkty. Znowu bardzo wyrównany mecz, ale tym razem to Kings nie potrafią znaleźć drogi do kosza Celtów w końcówce i Boston ucieka z jednopunktowym zwycięstwem u siebie. Zarówno Sixers, jak i Raptors słyną z bardzo dobrej gry w obronie i rzeczywiście zobaczyliśmy jej dzisiaj na boisku bardzo dużo. Co ciekawe, najgorzej sobie z nią poradził Joel Embiid, który wyglądał wręcz fatalnie i zagrał chyba najgorszy mecz w karierze. W 32 minuty na boisku nie zdobył ani jednego punktu, pudłując wszystkich 11 rzutów z gry, w tym 4 rzuty za 3 punkty i do tego jeszcze 3 oddane rzuty wolne. Popełnił 4 straty i aż 5 fauli i jak do tego dołożymy jeszcze 7 strat Bena Simmonsa, to aż dziwne, że ten mecz był tak długo wyrównany. W barwach Raptors ze świetnej strony pokazał się Rondae Hollis-Jefferson, który dał dużo energii z ławki, zdobywając 16 oczek i 10 zbiórek, ale do zwycięstwa Raptors poprowadził klasycznie duet Fred VanVleet i Pascal Siakam, zwłaszcza ten drugi, który skuteczną akcją 2+1 wyprowadził Raptors na prowadzenie w końcówce meczu, potem przechwycił piłkę z drugiej strony boiska i Toronto wygrywał siebie z Filadelfią. Jak ktoś pomija Giannisa Antetokounmpo w dyskusji o MVP sezonu, to chyba nie wie, o czym mówi. Dzisiaj Giannis znowu daje kozłom zwycięstwo nad silnymi Utah Jazz, a do tego zapisuje się w historii, bo notuje 50 oczek, 14 zbiórek, 6 asyst, 2 przechwyty i 0 strat w 38,5 minuty na boisku. We wszystkich dotychczasowych 17 meczach sezonu notuje double-double, co jest najdłuższą serią od 43 lat, a do tego jest zaledwie czwartym zawodnikiem w historii, który notuje co najmniej 50 oczek, 10 zbiórek, a przy tym nie popełnia żadnej straty.
Ktoś coś mówił o kandydacie na MVP, który przechodzi dzisiaj w nocy do historii? LeBron James gra kolejne fantastyczne spotkanie, notując 33 oczka, 14 asyst i prowadząc Lakers do wygranej nad San Antonio Spurs. Lakers wygrywają 15 z 16 ostatnich meczów, w tym 8 meczów z rzędu, mają najlepszy bilans w lidze, a LeBron James został zaledwie piątym zawodnikiem w historii, który już na parkietach NBA trafił z gry co najmniej 12 tysięcy rzutów. W pozostałych meczach dzisiejszej nocy Detroit Pistons pokonują u siebie Orlando Magic 103-88, Indiana Pacers wygrywa u siebie z Memphis Grizzlies 126-114, Minnesota Timberwolves wywożą zwycięstwo z Atlanta Hawks 125-113 i dla Jastrzębi to jest już siódma porażka z rzędu po niezłym starcie sezonu, nawet pomimo świetnego meczu Trae'a Younga, który zanotował 37 oczek i 9 asyst. Miami Heat wygrywają u siebie z Charlotte Hornets 117-100. Portland Trail Blazers wywożą zwycięstwo z Chicago 117-94 dzięki świetnemu meczu Carmelo Anthony'ego, który zanotował 25 oczek przy świetnej skuteczności, do tego dokłada 8 zbiórek i awansuje na 18. miejsce na liście najlepszych strzelców wszechczasów NBA i Oklahoma City Thunder wygrywają z Golden State Warriors 100-97. Jak widzicie, mega dużo się działo dzisiejszej nocy. Mam nadzieję, że jutro będzie podobnie. Zapraszam Was na kolejne sprinty jutro rano, gdzie porozmawiamy sobie o następnej nocy w NBA. Piękne dzięki za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.